Siema kolego, jaki model do 2000 na tor off-road? Mój drogi, po pierwsze to są modele 1.10 i 1.8. W różnej skali odbywają się zawody. 1.10 w Polsce przeważnie jeżdżą na hali, chociaż też były zawody kiedyś na glinie, a na glinie przeważnie jeżdżą 1.8 offroadowe, na hali offroad, no to na hali, na dywanie, na wykładzinie. Są hopki, jest wszystko na glinie, no to wiadomo, tor gliniasty, tam przeważnie 1.8 jeżdżą. Ale nie tylko, w Openie mogą jeździć 1.10, no i kiedyś też w Polsce były zawody modeli 1.10 bagusów. Trochę mniej chętnych były, dlatego na razie ich nie ma, chociaż na świecie się odbywają. A co do kwoty 2000 zł, niestety nie dostaniesz na pewno nic z nowych rzeczy. Z używek też nie dostaniesz pełnego kompletu. Za 2000 możesz dostać, mówimy o modelach zawodniczych, mówimy zawodniczych, potem Wam powiem o takich trochę innych RTR-ach i tak dalej. Z zawodniczych jesteś w stanie dostać wózek 2WD do klasy 13,5 stok, że jeszcze może będzie powiedzmy używka z elektroniką combo, tak? Silnik z regulatorem, prawdopodobnie bez serwa. Do tego oczywiście trzeba dokupić serwo, aparaturę, posłuchaj, używka takiego modelu ostatnio nas kolega sprzedawał i to nie będą jakieś stare modele, tak, roczne, dwuroczne. Z aparaturą Sanwy to było niecałe chyba 2800, no ale do tego jeszcze trzeba doliczyć ładowarkę, no i co najmniej z dwie baterie. Używka 3, 3,5 tysiąca się zamkniesz. O nowych modelach nie będę opowiadał, bo jakbyś chciał wszystko naraz nowe kupić, to posłuchaj kwoty w zależności, czy to skala 1.10, zależy w jakiej klasie jeździsz, czy to skala 1.8, to wszystko zamyka się gdzieś od 5-6 tysięcy do 10 za model na start. Start jest najgorszy, bo potem wiele rzeczy, na przykład przenosicie sobie z jednego modelu do drugiego. Przykładowo sprzedajecie wózek 2WD, bo chcecie kupić nowy, to bierzecie sobie elektronikę z niego, przekładacie i wtedy jest ok. Ale można sobie startować też modelami typu RTR. Wtedy kwoty wychodzą taniej i w skali 1.10 i w 1.8. Posłuchajcie, niektóre RTR-y mieszczą się do klas tych prozawodniczych. Muszą spełniać ich warunki. Przykładowo powiem Wam, po skali 1.8 bagusów mogą tam jeździć wszelkiego rodzaju bagusy RTR-y <clears throat> w skali 1.8. Najczęściej na przykład u nas w Polsce na zawodach to się Force z HPI zdarzają, bo to są naprawdę fajne modele do tego, żeby się pościgać, zacząć i żeby jeździć na zawodach są, bo to jest na podstawie starego HB zawodniczego. I są ok modele, chociaż też widziałem inne firmy, inne marki. Na hale to jest troszeczkę gorzej, ale też możesz pojechać każdym modelem, który będzie spełniał wymagania danej klasy zawodniczej. No tam oczywiście są jakieś wymiary, wagi i tak dalej, czyli jak bagusy 1.10 jakiś masz, też będziesz mógł sobie pojechać w klasie zawodniczej, tylko będziesz musiał mieć na przykład kombo odpowiednie i tak dalej. Tylko trzeba wziąć pod uwagę, że te modele RTR to tak średnio z wytrzymałością, szczególnie dla początkujących, tak? To trzeba pamiętać, bo jak ktoś umie jeździć, to nie psuje tak modeli. A jak początkujący, to tor po prostu nie wybacza. I kiedy się jeszcze ścigamy, bo dochodzą emocje, my chcemy wyprzedzić, a nie umiemy jeździć, to naprawdę, no naprawdę jest bardzo takie dla modeli niezdrowe. Ale możecie też kupić sobie modele typowo takie jak macie, na przykład short course, traki, inne i przeważnie na każdych zawodach jest klasa open. Ona jest taka, powiedzmy, dla początkujących bardzo, chociaż z doświadczeni też jeżdżą. Ja też jak na przykład mam short course'a i chciałbym sobie pojechać, nie ma teraz klasy short course, bo była, bardzo lubię nim jeździć, to mogę pojechać w openie. I tak samo wy, jak macie jakieś modele typu traki, short course'y różne, 1.10, możecie przyjść na halę i pojechać w klasie open. Na glinie też możecie pojechać modelami 1.10 i 1.8 w openie. Tylko trzeba zawsze pamiętać, jak idziecie na zawody, to nie liczcie na cuda. Pamiętajcie, że to będzie dla was trochę traumatyczne przeżycie, ale idźcie z tym uczuciem, że wy chcecie iść po naukę i się nauczyć, bo zawody, jeżdżenie jest fajne, ale z początku jest takie trochę traumatyczne dla każdego, bo nagle sobie uświadamiamy, że nawet jak wy dużo modelami jeździcie tak gdzieś na podwórku, koło siebie, palacie dookoła komina, to zdajcie sobie sprawę, że jak przyjdziecie na tor, będziecie jeździć jak pijane zające, będziecie masę błędów popełniać, modele może też rozwalać i musicie to wziąć pod uwagę. A jak weźmiecie to pod uwagę, co wam powiedziałem, że to nie jest takie jak na filmach, bo wiecie co, myślicie, że przyjdziecie, świat podbijecie. No nie, to jest tylko tak na filmach. Ale jak przyjdziecie z takim nastawieniem, że wiem, że przychodzę po naukę, wiem, że muszę coś swoje przeżyć, ale ja chcę, bo w przyszłości będę się piął, będę swoje umiejętności podnosił i coś osiągnę. To wtedy zostaniecie w tym i zobaczycie, jaka to jest mega frajda jeździć po torach. Ja was zachęcam. I zachęcam was, abyście na przykład przychodzili w klasie Open, sobie jeździli A poza tym, żebyście na początek, jak już chcecie bardziej te takie pro wózki kupować, zaczynali naprawdę od używek. Przeważnie te modele nie są jakoś mega ściuchra, znaczy są używane i są intensywnie używane, ale jeżeli na przykład kupujecie od ludzi, którzy jeździli, to oni dbają jakoś o te modele, nawet jak coś tam powiedzmy, no wiadomo, będzie zużyte, ale wy te modele weźmiecie do nauki, weźmiecie fajne, w miarę porządne modele, które będą bardziej wytrzymałe niż te RTR-y i będziecie mieli się na czym douczyć, tak jak ja mówię, w pewien sposób dorżnąć te modele, ucząc się. Także mówię, jeżeli tak. Oczywiście w Openie możecie każdym innym modelem wystartować, który też są pewne, powiedzmy, warunki do spełnienia, powiedzmy na hali, że nie mogą być oczywiście spaliny, też muszą być baterie typu 2S. Są tam, ale to już nie jest tak jakieś rygorystyczne jak, moi drodzy, w innych klasach, więc ja Was naprawdę serdecznie zapraszam do jazdy na zawodach. No i co? Pozdrawiam Was.